Siemano, witajcie tutaj Wojan Team razem oczywiście z ekipą Katiano Nubano.
Papano.
Siemano, kolano.
I spójrzcie, pojawiła się jakaś tutaj zakazana skrzynia, do której nie mamy pojęcia, jaki jest kod. Mam nadzieję, że odkryjemy ten kod. Problem jest w tym, że opętana Halinka, świnka Halinka jest na Wojanowicach, biega sobie i nie wiemy do końca, co mamy zrobić.
A ja.
Ukryliśmy się tutaj.
Ja znam kod.
Jaki kod? Dobra.
1, 2, 3, 4.
O.
Jak ty znasz? I co?
Nie działa!
A spróbuj może tak o D,
Nie działa!
Nie, każdy używa takiego kodu.
I, D, I, L, T, Tilt.
To...
Ale tutaj nie ma, to są cyfry, a nie litery, ty debilu. Może spróbujemy D, E, B, I, N, nubek.
Ale ja wiem, ja wiem, ja wiem.
A może...
Ja wiem, ja wiem, ja wiem. 1, 1, 1, 1.
1, 1, 1, 1.
Kati, co ty?
Nie ma jak!
Taki prosty kod.
Nie znamy kodu do tej tajemnej skrzyni.
To nie używał takich kodów.
Widzowie, może wy znacie. O, witajcie, ta skrzynia to moja sprawka. Hakerka? To ty?
Co?
A jaki jest kod w takim razie do tej skrzyni?
To 0, 1, 0, 1.
0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1. Nie, nie działa! Problem, problem, mamy problem. Hakerko, jaki jest kod do tej skrzyni?
Mayday, mayday.
Chcecie poznać kod? Nie wiem, czy chcę wam powiedzieć. Tak, powiedz nam,
Też hakerko.
Powiedz, powiedz.
hakerko! Powiedz, please, naprawdę. Zastanawiam się, co jest w środku. Widziałaś w ogóle, że opętana świnka Halinka lata po Wojanowicach i szaleje? Nie wiem, co mamy zrobić. No dobra, jakie są moje ulubione cyfry? A, dobra. 0, 1, 0, 1 są twoje ulubione cyfry. 0, 1, 0, 1. No nie, nie działa.
No to proste.
A 1, 0, 1, 0?
Spróbujcie. 0, 1? Okej, 0, 1, 1, 0, no. Nie, nie działa. 0, 1. Jakie są jeszcze jej ulubione cyfry? Czekajcie. Hakerko, weź napisz jeszcze raz. 0, 1. A, 0, 1, czekaj. 0, 1 samo. Ej, 0, 1
Ach.
A, jest.
samo! Wow, patrzcie, jak dużo niewidzialnych tych mikstur. Dobra, po co one są w takim razie?
Wow.
Ej, w sensie, do czego one dokładnie są, hakerko? Wiedziałaś o tym, że świnka Halinka jest opętana? Co my mamy z tymi niewidzialnościami zrobić? One mają nam
Może pomóż nam.
Super opętana.
pomóc? O, mam nadzieję, że nam się przydadzą do czegoś, co nie Katiano Bambano.
Jest.
<laughs> Kot jest.
A czemu mnie się nie spytałeś?
Bo ty, Nubek, na pewno byś się nie zgodził, ty byś chciał tylko dirta.
Ej, Nubek, a ty powiedziałeś, że kod 1, 2, 3, 4 jest prosty, a ty co masz w nazwie?
1, 2, 3.
No, bo to jest...
<laughs> Ty, ale hakerka coś napisała, ja nie zauważyłem. Hakerka, chcecie pokonać świnkę Halinkę? Tak!
Tak, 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 tak.
Znaczy, ja nie chcę jej pokonać, ja chcę ją wyleczyć.
Nie, chcemy ją wyleczyć.
Tak.
Wyleczyć, tak, tak, sorry, sorry.
To może...
No właśnie.
Odczarować, tak, tak, tak. Hakerko, jak wyleczyć Halinkę? Jest na to sposób, ale nie jest łatwy. Powiedz nam, hakerko, musimy wiedzieć.
Powiedz, zdradź nam, tak.
Zdradź nam sekret wyleczenia świni Haliny, bo tak bardzo za nią tęsknię. Bimpek już jest wyleczony, w sensie on nawet chory nie był, ale jest przynajmniej miły. Musicie znaleźć 5 przedmiotów na Wojanowicach? Ej, dobra, jakie to są przedmioty?
Co?
Jakie to są przedmioty? Widzowie!
Przedmioty.
Dobra, w takim razie te niewidki na pewno nam wystarczą. Macie odpowiednią ich ilość? Które następnie wsadzicie do podziemi szpitala. Okej, już wszystko rozumiemy, widzowie.
O tak.
W takim razie musimy wyleczyć świnkę Halinkę.
To pijemy potki.
Tak, pijemy poteczkę.
A może jej nie ma, czekajcie. Ja zobaczę, czy jej nie
Nubek!
Nie, Nubek, musisz wypić, musisz
ma.
Wypij
wypić.
Nie, ja
potkę!
I powstanie.
Nie, Nubek, nie możesz tego
zobaczę, czy jej nie ma.
O, dobra.
zrobić!
Czemu?
To
Bo jak cię zobaczy, to
Dobra.
można tak, o dobra.
będzie przypał, <laughs> Nubek.
Ej, pij!
Ale patrz, widzicie, nie ma.
Pij niewidkę, Nubek, bo ci się zaraz świnka Halinka zaatakuje.
O!
Nie ma nikogo.
Nubek, szybko!
Czekaj, tam słyszałem uderzenie pioruna.
Ej. Ej, może otwórzcie, co?
Nie, Nubek, już za późno.
Nubek i kogoś tam nie ma!
Już za późno.
A gdzie wy?
Zabuduj to, zabuduj to, bo się
Gdzie wy?
Zepsułeś bazę!
dowie o tym.
Jak mam zabudować?
Kto ma drewno?
Nubek!
Kto ma drewno?
Szybko!
Kto ma drewno? Zabudujcie drewnem.
Dobra.
Nubek!
A, już, patrz, dobrze?
Ja nie mogę. Źle, o, ona tam jest! Pij potkę na niewidzialność, Nubek!
Bij szybko!
Pij! O, dobra, dobra. O, idealnie, patrz! Akurat tutaj przeszła obok. Ej, ona mnie chyba wyczuwa.
Ojeju.
Ona mnie chyba wyczuwa. Świnka Halinka mnie wyczuwa. O nie. Ej, ona uderza!
A!
Ona chyba uderza.
Ona zauważyła to drewno krzywe.
Patrz!
Ona ma dobry węch.
No, Nubek, musiałeś tak krzywo postawić drewno.
Nubek, coś ci odwalił!
Patrz, próbuję dostać się tam do środka.
Znalazła bazę, no Nubek!
Uderzmy ją, uderzmy ją, uderzmy ją i uciekajmy.
Nie, Nubek!
Szybko uciekajmy!
O! Ona atakuje!
O, widzisz? Odwrócimy uwagę.
Dobra.
Wow!
Co tu się dzieje? Ewakuacja, ona jest opętana, świnka Halinka. Szukajcie!
Dobra, gdzie idziemy?
Szukajcie tych wszystkich rzeczy. Jakie to są rzeczy? Nie wiem. Hakerko, jak poznać te rzeczy? Gdzie one są ukryte? Hakerko, bo nie wiemy kompletnie, gdzie ich szukać. 5 itemków jakichś ukrytych jest na Wojanowicach, napisała.
Może w moim domku.
O nie, czy ten ząbek mnie atakuje? W twoim domku? A może w swoim domku? Nubek, sprawdź w swoim domku. Ja sprawdzę może w wieżowcu różowym, kolorowym.
A ja sprawdzę w moim domku.
O nie, o nie, o nie, tutaj lamus. Na całych Wojanowicach. O nie, widziałem tam. A! <laughs> O nie!
Uważaj.
Świnka Halinka wyczuła, że rozwaliłem jakiegoś zombiaka. Zabudowała mnie. Nie wiem, jak ja mam teraz stąd wyjść, widzowie.
Ja ci pomogę, ja ci pomogę. A gdzie jesteś?
O nie, ona chyba patrzy, nie wiem, czy na mnie, czy na co.
Biegnij! Biegnij!
Gdzie wie?
Szybko!
O nie, wylewa lawę! Przecież spłonie ten, jak się nazywa? Wieżowiec, czekajcie, mam pomysł. Nie, jak to zrobić? Jak to zrobić?
A, szybko zabudować!
Dobra, zabudować, zabudować.
Halinka, ty zbrodniarzu.
Jak się robi blok z... A, 9 na 9 potrzebuję. Nie, no spłonie zaraz to. Jak to zrobić? Czekaj, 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 czekaj.
Ja już robię, ja już robię.
Dobra, rozwalam to. Rozwaliłem to. Uciekam stąd. Ewakuacja, ewakuacja. Słuchajcie, widzowie, to nie ma szans. Dobra.
Jak to naprawić?
A, to znowu ona, dobra.
O nie!
Biegnę.
Halinka zobaczyła, jak ja jem. O nie.
Uważaj, uważaj. Ej, znalazłem coś, co to jest? Jajo. Jajo, czy to jest jeden ze składników, hakerko? Czy to jest jakiś, nie wiem, prank jakiś? Czy to jest składnik jajo? Proszę, powiedz, Halinko. Na pewno jednym ze składników będzie marchewa, tak czuję. Zobaczymy. Dobra, idziemy dalej w takim razie, idziemy szukać.
Gdzie to znalazłeś?
W moim wieżowcu, na samym dole. Więc już mój wieżowiec i twój to raczej czysty, już tam nie ma. O, tak, czyli tak.
Ja...
To był jeden ze składników w takim razie. Znalazłeś jeden z 5 przedmiotów. Dobra, widzowie, szukamy dalej. Musimy wyleczyć świnkę Halinkę. Na pewno w moim domku będzie jeden z leków. Tak mi się wydaje przynajmniej. Gdzie on może tylko być? Tutaj nie, tutaj nie. Widzowie, mamy naprawdę przypał. A pamiętajcie, że na Wojan Team macie koszulki, na których świnka Halinka jest wyleczona. Spójrzcie, taka piękna tutaj, zdrowa i pimpek zaraz obok, więc mega fajny wzór może być na twojej koszulce. Wbijaj pierwsza linia w opisie wojanshop.pl i pamiętaj, że do każdego zamówienia dostajesz za darmo 4 takie fajne naklejki, które możesz sobie przykleić gdzie tylko chcesz oraz zdjęcie z ręcznie podpisywanym autografem Wojana, czyli moim. Ja to podpisuję każdy autograf, więc wbijajcie, pierwsza linia w opisie wojanshop.pl, a my idziemy szukać dalej. Podpowiadam wam, że jedna rzecz jest przy wejściu.
Potwierdzam.
Wejściu?
W wejściu do Wojanowic.
Okej, dobra, idziemy sprawdzić. Ja tam już jestem praktycznie.
Nubek, jest u ciebie w domku coś czy nie?
Gdzie ona jest?
No szukam.
Gdzie jest ta rzecz? Może w koszyku, słuchajcie. W koszyku nie. Ty, mordo, słyszałeś, czy jest tutaj jakaś rzecz? Jakaś rzecz. Ej, patrz, on jest niewidzialny, jak przybliżam. Ups, świnka Halinka chyba o to usłyszała. Co? Ej, mam to! Mam! A! A, widziała mnie!
Wow! Świnka Halinka cię goni!
Schowałem się w jakimś dziwnym miejscu, nie wiem, co to za miejsce. Ale znalazłem dynię. Okej.
Ona cię goni!
Ty nie?
Ona mnie nie znajdzie, ona mnie nie znajdzie, bo jestem schowany w bardzo dobrym miejscu. O, nie ma jej, nie ma? Dobra. Dobra, nie ma jej. Uciekam stąd. Uciekam w takim razie stąd. Dobra, mam tą rzecz. Mam. 2 na 5. Dobrze. O nie, ona tu jest, ona tu jest, ona tu szuka. Chyba mnie wyczuła. Trzeba uważać. Patrzcie, jak ona szybko chodzi! A! Nie.
Uważaj.
Ona, nie wiem, ona jakby czuła, że tutaj jestem. Może ma jakiś węch mocny. Dobra, chodźmy sprawdzić gdzieś tutaj. Krówko, widziałaś może jedną z 5 rzeczy tutaj, itemków? Co? Co? W domku Nubka? Nubek, sprawdzałeś swój domek?
Chodź, chodź, chodź. No szukam, ale pomóż mi.
Co? No ja szukam też wszędzie. Tutaj już byłem, tutaj byłem.
No to chodź do mnie, proszę.
Ej! Zauważyłem, ty! Zauważyłem bez podpowiedzi. Mam na napisie zoo.
Gdzie?
Jest w napisie zoo. Dobra.
Ja?
Tak, tak, tylko jak się teraz tutaj dostać? Dobra, mam. Okej, zbierzmy to. Złota marchewka to kolejny składnik. Mamy już 3 składniki z 5.
Wow.
Naprawdę nie zostało dużo. Gratulacje, super! Jeszcze troszeczkę i uda nam się wyleczyć świnkę Halinkę. Mam nadzieję, a przynajmniej... O nie! O nie, ona tutaj jest. Ona chyba wyczuła. Dobra, jak wam idzie? Znaleźliście coś? Macie coś?
Nie, nic.
Dobra, Nubek.
Ja nic nie mogę znaleźć, ja nie wiem, gdzie to jest poukrywane.
Gdzie szukacie? Bo ja nie mam...
Ja byłam u mnie w domku, teraz u Nuba szukam i nie ma.
U mnie w domku.
Dobra, bo zmieńmy miejsce szukania. Może chodźmy do Wojanowic tych takich z McDonaldem i tymi wszystkimi rzeczami. Tam na pewno będzie jedna z rzeczy.
Nowych.
Tak, tak jakby nowe Wojanowice. Dobra, idziemy szukać. O, tutaj coś...
Hej, mam coś, Wojan!
Gdzie? Co? Gdzie masz? Tutaj coś chyba było.
Wojan!
Gdzie jesteś? Sprawdźcie, że...
Ej, koło drzewka, tak, koło drzewka, koło policji.
Tu jestem.
Szybko, patrz, co jest na drzewie tutaj.
Czekaj.
Jestem, widzisz moją łopatę?
Uważaj, być...
A!
Czekaj!
A! Jedno serce mam! Ale mnie zaatakowała mocno! Jakim cudem ona jest taka silna? Jedno HP! LOL! Ej, widzę!
Ona stoi przy tym.
Patrz!
Ona to wącha. To jest
Ja
Ona to
pająk.
podejdę, ja podejdę.
chroni! Ale uważajcie, musicie mieć pełne HP, bo jak was uderzy, to mocno, mocno stracicie.
Będę płakać zaraz.
Mam!
Wzięłaś, Katy? Dobra, uciekaj, uciekaj.
Nie, nie mam, nie mam.
O nie!
Halinka wzięła.
A.
Halinka wzięła? O, odłożyła, dobra. Odłożyła, ale ona to chroni. Nie można tego zabrać teraz. No nie!
O!
Nie zabierajcie, bo ona to wyczuwa.
O! Halinka! Ale ona ma moc!
Patrz. Nie, nie, nie. Dobra, trzeba ją jakoś... A, nie da rady.
Co to z nią?
Nie można zdejmować, bo ona to chroni. Trzeba ją gdzieś zabrać stąd. Ja mam pomysł, co zrobimy. Czekaj, ona to idzie zanieść chyba w innym miejscu. Tak. Dobra, ja mam pomysł. Słuchajcie, stańcie przy tej pajęczynie, a ja nagle pomacham do niej mieczem. I ona wtedy do mnie podleci i wtedy wy zabierzecie tą pajęczynę. Co wy na to?
Dobra, zrób to ty, Katy.
Ja... Dobra. Macham mieczem, macham mieczem.
Nie! Ja nie przy jakiej pajęczynie, co?
Świnka, Halinka, świnka. A! Mam to! Mam to tu! Mam ją!
Ja też mam! Aaaa!
Masz, dobra, uciekaj! Uciekaj, uciekaj! Mamy 4 z 5. Dobra, świnka Halinka się mocno zdenerwowała, że zniknęła kolejna część tej miksturki. Ja nie mogę, patrz jaka ona jest wkurzona. Wypijcie potkę na niewidzialność, jeżeli wam się kończy, bo mi się już kończyła.
Dobra, wypijemy.
Sprawdźcie, ile czasu wam zostało tej potki. Dobra, ale mamy przypał, widzowie. Mam nadzieję, że naprawdę wyleczymy tą świnkę Halinkę, bo ona jest gigalipa. Sami widzicie, że zachowuje się bardzo dziwnie. Okej, jesteśmy w parku. W parku na pewno coś będzie. Obstawiam, że w parku jest ostatnia rzecz. O, tutaj jakie miejsce, taka kuchenka taka parkowa, co nie? Czuję jej gniew, jest naprawdę zła. Ale to do czasu jak ją wyleczymy oczywiście. Na pewno ją wyleczymy.
Halinka się wkurzyła.
Gdzie może być ostatni składnik naszej potki na wyleczenie świnki Halinki? Nie mam pojęcia. Ostatnia rzecz jest przy świątyni. O, ktoś przy mnie tutaj pije, siema.
O!
Przy świątyni?
Oj, <laughs> nie ma.
To? Ej, jakim cudem płonie, jakby jest lawa, a nie pali się wieża z wełny? Trochę to dziwne, co nie? Jakby fizyka trochę nie działa tutaj na Wojanowicach na modach. Czekaj, rozwalę tą lawę. Ale dziwne. Dobra, rozwaliłem lawę, ale o dziwo nie psuła się ta wieża. Możliwe, że ta wieża jest niezniszczalna na Wojanowicach na modach. Dziękujemy, hakerko, że takie Wojanowice zrobiłaś. Pomogłam wam, inaczej Halinka zniszczyłaby wszystko. Okej. Świątynia, dobra! Szukamy na świątyni.
Jesteś? Ej! Ty jedziesz autem?
O! Nie, to nie ja! To chyba
Halinka!
Samo jeździ!
Halinka.
O nie, o nie. Dobra, uważajcie. Czekaj, jestem w świątyni i tutaj podobno jest chyba ostatnia część, ostatni składnik. O nie!
Halinka tu podjechała!
Halinka tutaj przyszła i ona teraz będzie to chronić. A gdzie to jest właściwie?
Ja nie mogę tego znaleźć nigdzie.
Czekajcie.
Rozglądnijcie się dobrze.
Patrzcie na nią, ona pewnie będzie zaraz chciała tą rzecz chronić i dzięki niej znajdziemy ją.
O, gdzieś przy ławkach.
Ławki, no. Patrzcie gdzieś przy ławkach. Czekaj, tutaj. Nie widzę nigdzie, nie widzę.
Nie pchajcie jej, bo się wkurzy.
Co tu się dzieje?
Prawda, prawda. Na górze! Zobacz na górze!
Gdzie na górze?
Na samej górze.
O, pajęczyna.
O, jest, jest, dobra.
Ale jak to teraz zabrać?
No właśnie. Można podskoczyć i zebrać, ale ona stoi na tym, więc ona to by to znowu zebrała.
A może na strazaka, ja cię podbustuję.
<laughs> Jak mnie podbustujesz?
Nie wiem.
Okej, czekaj.
Skakuj.
O!
A! Ja mam pół serduszka!
Uciekaj, Kati, uciekaj! Ona ma mega mocne uderzenie. Dobra, czekaj, ja zjem sobie mięsko. Słuchajcie, nie wiem, czy drugi raz to zadziała, ale mogę zabrać jej auto i uciekać, a ktoś weźmie tą pajęczynę. Co wy na to?
Nubek, teraz ty, bo ja mam pół serduszka.
O kurczaczki.
Dobra. Dobra! Kradnę jej auto! Co się... Nie! Co jest grane? To auto nie ma paliwa!
Szybciej!
Dobra, kradnę jej w taki sposób, patrz! Aaaa!
<laughs>
Dobra, pobiegła szybko, Nubek teraz!
Zabrałem jej auto! Zabrałem jej auto, ratunku! A!
Mam, mam, mam!
Nie!
Uciekłem, mam pół serca! Masz? No bo?
Mhm, mam!
Dobra, chodźcie szybko do szpitala! Do szpitala, do szpitala, do szpitala! Dobra, spotkaliśmy się tutaj, żeby stworzyć miksturę na wyleczenie świnki Halinki. Zapraszam, zapraszam, idziemy do tajemniczego miejsca, w którym takową miksturę zrobimy.
O.
O, Kati, poznajesz to miejsce? Tutaj chyba robiliśmy miksturę do wyleczenia ciebie. <laughs> Co się śmiejesz?
Chyba tak. Bo nie mogłam zejść na dół.
A, okej. Dobra, możecie oddać mi wszystkie itemki.
Dobra, trzymaj to. To ma za wielką moc, ja się tego boję.
Tylko na pewno zrób tą miksturkę, żeby świnka Halinka ocalała.
No zrobimy, zrobimy, dobra.
A nie, że uciekniesz.
Mamy wszystkie. Czemu miałbym uciekać, Nubek?
<laughs> Właśnie
Czy ty jesteś...
No nie wiem, tak myślałem.
Dobra.
czemu miałby uciekać?
Dobra, wrzucam więc tak. Najpierw wrzucę sieć mocy. Okej.
A może musisz zaśpiewać jakąś piosenkę przy tym.
Banana!
Świnka Halinka, wracaj do nas. Wracaj do nas. Wrzućcie składniki po kolei, dobra, czyli marchewa teraz złota, dobra. Spiderman teraz, dobrze. Dynia teraz. I ostatnia rzecz, słuchajcie. Jajo! Dobra.
O.
Uuu.
Ale uderzony, ale uderzony, ty!
O.
I teraz w tym miejscu powinna pojawić się potka wyleczająca świnkę Halinkę.
Jest!
Jest?
Jest!
Poka. Jest! Lek na całe zło! Udało nam się! Mamy lek dla świnki Halinki. Teraz trzeba ją tylko wyleczyć. A jak to zrobić? No właśnie.
Idziemy do niej.
Idziemy do niej?
I po prostu w nią to rzuć.
Dobra.
No.
Myślisz, żeby rzucić w nią tak po prostu? A to zadziała?
Nie, to trzeba lepszy plan chyba jakiś.
Lepszy plan. Trzeba będzie obmyślić. Trzeba będzie
No to
Ona jest szybka.
ją chyba gdzieś...
dawaj, Nubek.
Może trzeba będzie ją gdzieś uwięzić i jak ją uwięzimy, to wtedy damy. Macie tylko jedną próbę.
Tak.
Dobra, ja się boję, ja nie będę ryzykował. Widzowie, trzeba będzie na to wymyślić jakiś plan. I widzowie, YouTube jakimś dziwnym sposobem zdecydował, że ten filmik jest dla ciebie. Nie wiem Ale wybrał właśnie ten film i powiedział: ej, to jest film, który warto obejrzeć. Dlatego kliknij tutaj i zobacz ten film, ponieważ jest dla ciebie. Ej, serio, kliknij. Serio, serio, bo to już się kończy, to już nic nie ma. Kliknij, kliknij, kliknij.